Witam Cię serdecznie. W tym krótkim filmie chcę Ci pokazać, jak uzyskać nowy dostęp do nowej platformy Falkito. Jeżeli jeszcze tego nie robiłeś, a nie zmieniałeś swoich tutaj swojego dostępu, to właśnie na tej platformie falkito kropka com możesz uzyskać nowy, nowe hasło, nowy dostęp do nowego biura. W tym celu tutaj w polu I D możesz wprowadzić swój numer, który posiadasz w Falkito, lub na razie pozostawić to puste, ale musisz kliknąć na, tutaj na ten napis Forget Password. Jeżeli klikniesz na ten napis, pojawi Ci się stronka z uzupełnieniem danych i albo wpisujesz maila, którego wykorzystałeś podczas rejestracji wcześniejszej do Falkito, lub swoją nazwę użytkownika. Proponowałbym jednak wpisać adres mailowy po to, aby otrzymać za chwilę ważne informacje. A więc tutaj wpisujesz ten adres mailowy. OK, i klikamy na Save. Za momencik y, powinno pojawić się na Twojej poczcie y, wiadomość z linkiem do y, potwierdzenia. A więc musimy pójść na, na pocztę. A więc dostajemy takiego y, maila y, tutaj właśnie od Falkito, No Repay Falkito Network, więc wchodzimy w ten, w ten link i tutaj mamy link, który musimy potwierdzić. Możemy go kliknąć wewnątrz informacji lub, lub po prostu skopiować link i wkleić go w nowej, w nowej przeglądarce, no, na stronie przeglądarki, co niniejszym właśnie uczyniliśmy. I otworzy się nam strona, znowu strona Falkito i te, w tym momencie otrzymasz kolejną wiadomość, w której będzie już Twoje nowe, nowe hasło, również, również nazwa, nazwa użytkownika. A więc z powrotem idziemy na, na swoją pocztę, tak, i sprawdzamy, czy dotarła już do nas kolejna wiadomość. A więc mamy, widzimy, mamy kolejną wiadomość od Falkito i tutaj już widzimy, że mamy podane naszą, nasz numer I D oraz nasz password. Oczywiście to wszystko będzie można później sobie zmienić, to znaczy nie numer I D, ale hasło, które otrzymamy tutaj, możemy później wewnątrz Falkito już zmienić. A więc ja sobie skopiuję w tym momencie to hasło, bo numer to łatwiej zapamiętać.
I wracamy na, na, na Falkito, na stronę Falkito. I teraz próbujemy się zalogować. I otrzymane hasło, klikamy na login. Ok, a więc jeżeli robimy to po raz pierwszy, to w tym momencie mamy możliwość właśnie wybrania sobie nazwy, nowej nazwy użytkownika lub oczywiście potwierdzamy tą, którą już wcześniej wybraliśmy, żeby sobie nie komplikować, i wybieramy sobie nowe hasło do platformy. A więc wpisujemy sobie tutaj nazwę użytkownika, które chcemy używać, lub tą, którą już mamy zakodowaną, i wpisujemy sobie hasło. No ja tutaj zrobię na razie takie testowe i oczywiście musimy ją, go potwierdzić. Tu, jak widzicie, pokazuje, że to jest słabe hasło, ale ja te hasło później sobie zmienię. Jak już mamy wprowadzone, klikamy na Save. Co jest ważne w, w haśle, żeby użyć od ośmiu do szesnastu znaków, duże i małe litery plus cyfry, no tak, żeby te hasło nie było no, zbyt proste, tak, do, do użycia. Jak widzieliście, pojawił się zielony napis, hasło zostało zmienione. No i teraz próbujemy się ponownie zalogować, ale już przy użyciu nowego hasła, więc używamy naszego numeru I D i wpisujemy nowe hasło. Login. Ok, jesteśmy w naszym back-office. Tu z lewej strony mamy całe nasze biuro, tak, My Wallet, czyli nasza, nasz portfel, My Downline, czyli wszystka, wszyscy, wszystkie osoby, które są w naszej grupie się pojawią, My Bids. Tutaj mamy podgląd naszych zakupionych bidów i status tych naszych bidów, aukcje, które, w których braliśmy udział, które wygraliśmy na przykład, nasze ogłoszenia, możemy reklamować się tutaj na stronie Falkito, ale o tym wszystkim będzie później. Tu cała nasza statystyka, jak wygląda ilość naszych punktów, plan binarny i tak dalej. Oczywiście nasze osiągnięcia, nasz status obecny. To wszystko będzie w następnych filmikach omówione. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia w następnym kolejnym krótkim filmie instruktażowym. Następny film będzie, jak załadować środki na Falkito.